Jak daleko jest od słowa do słowa, a dalej chyba do mocnego jak sosna. Wypełnia się w uśmieniach prostych, które wiążą jak wstążka rzeki powitania, boje nasze dalekie. Cóż jest więcej nad gest niewidoczny, przerzucony jak zielona struna. Nad miastem huczącym w łunach nadstawania się obłok mroczny, mostek wiotki taki śpiewny, pomocny. I niegrzmiące to nasze witanie, nie olbrzymie, ale ręka, gdy dotkniesz, jest jak deska dębowa od łez mokra, która błyszczy się tęga i dobra, na kołyskę i na trumnę sposobna. Ale i krzyż z niej strugać można, no i kostur, co zieloną grzywę liści puści z wiosną, bo się wierzy, że milczenie to śpiewanie, a jak śpiewać, to Bóg nas tak śpiewem łączy. Jeśli głosy będą jako dech gorący, co roztopi dni topory grób roztuli, tośmy dobrze, przyjacielu, Boga czuli. Jak daleko jest od słowa do słowa, a dalej chyba do mocnego jak sosna. Wypełnia się w uśmieniach prostych, które wiążą jak wstążka rzeki powitania, boje nasze dalekie. Cóż jest więcej nad gest niewidoczny, przerzucony jak zielona struna. Nad miastem huczącym w łunach nadstawania się obłok mroczny, mostek wiotki taki śpiewny, pomocny. I niegrzmiące to nasze witanie, nie olbrzymie, ale ręka, gdy dotkniesz, jest jak deska dębowa od łez mokra, która błyszczy się tęga i dobra, na kołyskę i na trumnę sposobna. Ale i krzyż z niej strugać można, no i kostur, co zieloną grzywę liści puści z wiosną, bo się wierzy, że milczenie to śpiewanie, a jak śpiewać, to Bóg nas tak śpiewem łączy. Jeśli głosy będą jako dech gorący, co roztopi dni topory grób roztuli, tośmy dobrze, przyjacielu, Boga czuli.
Bo się wierzy, że milczenie to śpiewanie, a jak śpiewać, to Bóg nas tak śpiewem łączy. Jeśli głosy będą jako dech gorący, co roztopi dni topory grób roztuli, tośmy dobrze, przyjacielu, Boga czuli.